O kurde, co jest? Gdzie wy jesteście? Halo? Jesteście tu? E, nie ma tutaj nikogo. Są rozbite balony. O kurde, co to jest za dziwne szkło? Czemu ono tak dziwnie leży? Wytyfy? Dobra, chodźmy. Czemu on takie tutaj lagi dziwne? Ale dobra. Czemu, co tutaj się stało? Dobra, chodźmy. Aaaa! E, Jimmy! Fifi! Fifi! Halo, żyjesz? Żyjesz? Żyjesz, stary?
No, ledwo,
Co?
ledwo żyję.
E, co to jest? Chodźcie do serwerowni, Adix, chodź do serwerowni. Co tutaj się stało? Czemu to zatonęło?
Nie.
Wie...
Jedyne co pamiętam, jak lecieliśmy balonem i nagle się rozbiliśmy.
A! Co to je było? Czemu to coś wybuchło? Co to było? Co to za saczka? The Rolling Gianta jakaś.
Nie wiem, ale powiedz, czy, czy, nie, czy wyglądam dobrze, czy nie?
Uważaj. Nie, nie wyglądasz dobrze. Wyglądasz okropnie, stary. Masz krew wszędzie. Chodź, idziemy do serwerowni, czyli do góry.
Aż tak? Dobra. No ty też nie najlepiej wyglądasz, ci powiem.
O kurde, no nie najlepiej, ale no dosyć dobrze wyglądam.
No, no widać, że też nie na... Ty ja wiesz, gdzie jest Leftel, bo go nie widziałem.
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, stary.
Właśnie pamiętam, że on spadł i że...
A! Znowu się nabrałem na to.
Jezu, pamiętam, jak jeszcze potem, kiedy tu upadłem, to chwilkę oczy otworzyłem i właśnie go widziałem, że on leżał obok mnie.
To nie wiem. Może gdzieś uciekł.
W nocy nie snął, poszedł gdzieś. Uważaj właśnie tam, bo tam łatwo da, da się wpadnąć. I kiedy właśnie my, my kiedy my,
Tutaj to jest gdzieś. Tam, czy... Ej, gdzie są schody? Chyba w... Nie, w... nie, tam gdzie jest to kolorowe. To jest tamtą.
kiedy właśnie, kiedy wy przeżyliście, kiedy właśnie, yy, jak to się nazywa, kiedy wy przeżyliście, to ja z Leftelem właśnie spadliśmy bardziej na dół i się bardziej pobijaliśmy. Mam ciuchy porozdarte i chyba widzisz, co mi się leje.
No, ciągle... Cze- ketchup, ketchup.
Ketchup, ketchup. Jestem ketchupowy Mikeż.
O. Udajmy się na... Gdzie Adix mówił? Do serwerowni, tak.
Do serwerowni, udaje się teraz do serwerowni, po to, aby nam to wyszło.
Tylko co Adix chce zrobić w tej serwerowni?
Dobra, jesteśmy, dobra, jest serwerownia, jest serwerownia już.
Chodź najpierw tam i tam, tylko lew miał klucz.
Tam.
Ale chyba, że jest otwarta, Adix otworzy możliwe.
No jest otwarte. Jest pewnie otwarte. Po co to jest?
No bo a w sumie lew, lew nie zamykał. Chodź.
No, a poza tym ten klucz to się na gówno przydaje. Uwaga, dziura.
Uważaj, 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 uważaj.
Właśnie musimy chyba dzisiaj skonstruować ten balon.
Dobra, pyk, chodź. Bo ten balon się nie udał i dosyć widzisz, jak skończyliśmy.
Dobra. No, ja najbardziej ucierpiałem.
No.
Adix chyba mnie jeszcze nie widział w tym stanie, to mnie zobaczy.
Widzisz, jest... No.
No, Adix, gdzie on?
Kurde, lagi mam. Dobra.
I gdzie ten Adix?
Nie wiem, jesteśmy w serwerowni.
Adix.
Siema! W końcu wróciliście!
O, siema.
Gdzie jesteś?
Nie chciałem, bo, bo my, mo, mógł to być The Rolling Giant, więc ukryłem tutaj pomieszczenie takie. I tutaj two, tworzę losowe itemy i patrzcie, jakie się już uzbierały.
Wow! Ej, to jest kurde.
Fajnie, fajnie.
Wow! Ej, kamery ty jakimś cudem
Jak dobra.
W ogóle co ma... Co, ale ty w ogóle jesteś poturbowany.
I...
Naprawimy tą dziurę, tą ten, co tam
X.
No już.
szkła nie ma.
Dobra.
Ale tutaj nie rozumiem, po prostu takie są takie ścinki. Jak chcecie, to możecie mieć.
Dobra.
Ja, ja to po prostu widzę, zrobiłem, żebyście nie mieli...
Trzeba naprawić.
No po prostu, że jakie masz geny. Więc po prostu wam pokazałem.
Dobra, to to jest. A ja, ja mam chłopie całe oko zakrwawione.
Będzie trochę inne szkło, ale nie miałem innego niestety.
No dobra, to naprawmy, żeby nie było, że tam nadal wpadamy.
No, no, że ja na przykład wpadnę. Ja mam w ogóle całe oko zakrwawione.
No bo chłopie, gdybyś ty tam wpadł, to wiesz, co by się stało? Ty byś już nie żył, już by był twój koniec, bo w takim stanie to tym bardziej.
No, ja myślę, Adix właśnie spadł, ja właśnie z tego balona spadłem mocniej. Ja bardziej tam spadłem mocniej niż Adix. Więc tutaj trochę ja też żyję, poczekaj. To musimy balona zbudować i wylecieć, bo tam jest dziura.
Ej, no jest dziura, jest dziura! Alex, masz jakiś plan na balon, tylko bym to zrobił trochę niżej, żeby nie było tak mocno niebezpiecznie. Bo wiesz, jak może być mocno niebezpiecznie, a jak jest
No.
No bo już, no bo już skończyłem.
teraz niebezpiecznie.
Więc jak dzisiaj raz tak walnę, to nie będzie za kolorowo dla mnie.
No, dla ciebie nie. Może dla mnie jakimś cudem przeżyję, ale to, to ze mnie zostanie, nie wiem.
Bo,
Nie będę mógł chodzić, nie będę mógł robić nic. Nic nie będę mógł robić, więc dlatego...
no bo dla mnie to będę wtedy keczupowy, co? Bo dla mnie to będę wtedy czerwony prawie cały.
Więc ja bym wam... E, co jest? E, widziałeś Adixa?
Nie, nie, o Jezu.
Co się z nim stało? On tak jakby się przemienił. Znaczy nie wiem, czy on... Adix, dobrze wszystko z tobą?
Dobra. Uwaga.
Nie wiem. Bo...
Musimy...
Nie, mm, bo ja mam ten, ja, ja mam mm, ten, sobie zrobiłem takie, takie coś do niewidzialności.
A, czyli, a czyli na przykład możesz się
O, takie...
E, e, ale, bo to,
podszywać pod inne osoby, czyli na przykład yy, na Steve'a, bo przez chwilę byłeś.
Dobra, Adik, chodź, budujemy ten balon. Tylko żeby nam to wyszło.
Ale to na dół, to na dół, to, bo to się... Z, mo, mo,
Ej! Pewnie się zastanawiacie, czemu jak tam szedliście do...
bardziej na dół.
Ej, halo!
Mm, chodźcie.
Nie zastanawiam się, jak ty uszłeś prawie bez ścianku z tego.
No jakoś uszedł, on się wcześniej też obudził. Trzeba, będzie trzeba ciebie bardziej wyleczyć, mnie też będzie trzeba wyleczyć. No i go też, ale co z L F P L tego nie wiemy.
No, właśnie ja widziałem, jak potem, nie, potem jak wpadliśmy, to widziałem, że, że, to widziałem, że połowę, że połowę, że całą, że połowę koszulki ma całą czerwoną.
Może on jakoś przeżył, czy coś tam zostało, ale wątpię go. A. Nie.
Ej, bo
Aha.
I
pewnie, ej, bo pewnie się zastanawiacie, czemu jak szedliście do mnie, to y, coś wybuchło. Zastanawiacie się.
no,
Jak coś wybuchło?
Y, ogólnie to ja to
no wybuchło.
A, to!
postawiłem, bo mnie, bo, bo gdy tu szedłem, gdy szedłem do, no, do serwerowni, to mnie ten derolling zaczął gonić i musiałem minę postawić.
Jak szliśmy, no, no, no. A, no bo ja się tak zastanawiam, co, co
Postaw.
Dobra,
tam
I
chodźcie.
wybuchło.
ogólnie to musimy gdzieś, nie wiem, jakieś pułapki na tego derollinga postawić.
Chodźcie za mną.
Dobra, mam pomysł, gdzie możemy iść. Chodźcie na bardziej dolny level, znaczy nie na inny, na, na dolniejszy, bo chcemy polecieć, co nie?
I tam wylecimy.
Czyli to już, to, to musi być w powietrzu.
Musimy niestety zeskoczyć.
Dobra, ło, bum! Dobra, są schody, chodź, udajmy się.
O.
Dobra, idę do was.
Chodź.
O. Jeszcze na niż.
Nowy sposób w ogóle odkryłem, tylko że jest troszeczkę boleśny, widzę, jak tak robić, ale jest on boleśny, nie powiem, że nie.
A. No tu, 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 chodźcie.
Bo trzeba, w ogóle ten napis cały jest rozsadzony. Nie ma tego napisu C C C tego. W ogóle...
Nie!
O Jezu, Alex, uważaj.
Do wody spadłem na szczęście.
Ej, ale co jest? Widzowie, widzieliście jakieś takie bloki dziwne? Takie bloki? Czekajcie, zobaczcie to, widzowie. Pewnie nigdy nie widzieliście takich przekrzywionych bloków w Minecraft.
To przejdę. Muszę się pożywić w prawdziwym życiu, jem bułkę, ale okej.
Dobra, już jestem.
Dobra, tutaj dawać, budujemy to.
Ej, w ogóle... Ej, ile tu już wody jest?
Nie wiem, z jakiejś rury to na pewno leci, Adix.
Jeszcze trochę i to dojdzie tutaj nawet.
Nie wiem, my tu zatoniemy, to jest jakby... Musimy jakoś stąd uciec. Ale my zostawimy Leftel. A dobra, może się on jakoś wydostanie. Może jakoś on się wydostanie.
Dobra.
Adix, rób ten balon.
Budować. Budować, bo tutaj, tutaj Adix buduj.
Ale jak on spadnie do wody? Dobra, skaluję!
Buduj ten... O, o, o.
O kurde, nie idźcie czy tam. Lepiej, bo prosił potem wiem.
Adix, trzymam na sznur.
Dobra, jeszcze raz widzowie. O! Ja już wiem, z której to rury leci. Ja już wiem, z której.
No to jak, no to w następnym albo w tym odcinku jeszcze to załatamy. Adix, y, buduj, poczekaj. Możesz się wspiąć, Adix, na to? Mogę wejść gdzieś.
Czekajcie, bo ja będę musiał jeszcze coś zrobić.
Dobra, uci.
Też i będziemy lecieć.
Dobra, czekajcie, jeszcze muszę tutaj piecyk taki, inny trochę.
Dobra, poczekać.
Teraz go, teraz go biorę.
Wow!
Róbcie mi schod.
O,
Dajemy go tu.
niż to niż.
Jo, o kurde. Ej, Adix, ja naprawdę nie wiedziałem, że tak można naprawdę.
Właśnie nie, ej, widać tutaj.
Oj, jeszcze dobra, muszę tu iść i to schować, żeby mnie nikt nie tutaj nie wyrzucił.
No i niż. O dobra, uwaga.
Dobra, ale czy chcecie teraz lecieć?
Powietrzu. Teraz.
No tak, polećmy teraz najlepiej. Adix, steruj. Steruj, bo musimy jak najszybciej. On, on nas w każdej chwili może dorwać. Ja chyba go widzę. Dobra, Adix, szybko, bo nie wiem, czy on tu jest, ja mam już zwidy z niego.
Szybko.
Szybko, Adix. Lecisz, lecisz, Adix.
Adix.
Musimy polecieć. Adix, musimy jakimś cudem polecieć.
A tu nie umie się obsługiwać.
On coś próbuje zrobić właśnie. To może mu nie przeszkadzajmy.
O Jezu.
Ej, on jedzie! On jedzie, Adix! On jedzie! Nie! Adix, uciekajcie! Kurde, widzowie, widzowie, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Dlatego chciałem, żebyś Adix to odpalił. Ale nie odpaliłeś tego. Ale w sumie nawet... Czemu ja, ja mówię do niego, jak go nawet nie słyszę? O nie. Jak one tu tylko przyjadą, będzie po mnie. Muszę się gdziekolwiek schować. Szybko, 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 szybko. Szybko muszę do góry iść. Do góry, do góry, do góry. Widzowie. Dobra. Myślę, że tu będę bezpiecznie jak na razie. Ale dobra, zobaczę, czy oni żyją poza tym. Bo plan nie wypalił i... Ej, ktoś tam... Siema! Siema, widzę was!
O,
Chodź, chodźcie, chodź, chodźcie!
on jest tam, jest tam, szybko, szybko.
O kurde, dobra, szybko uciekajcie! O kurde, jakaś dziura, dobra, przeskakuję przez nią. Alex, Alex, jeszcze na mnie poczekaj, jeszcze na mnie poczekaj.
Chodź.
O, już, już.
I szybko odlatuj, bo oni tu zaraz przyjadą. Tak jak było wcześniej, szybko.
Szybciej.
Musisz.
Adi.
Alex, szybko. Co się dzieje? I co ty z nimi robisz? Co, co jest? Alex.
Ej, bo chłopacy, coś nie działa. O dobra, działa, działa, działa!
Jak nie działa?
Działa? Możesz latać? Leć, Alex.
Lecimy! O ku...
Lecimy?
Dobra,
Czemu się bloki rozsypały? Co jest? Nie tak?
X.
E, jest! Latasz, latasz! O kurde, przepraszam. Ej, co jest?
Ej, nie latamy, czekajcie!
A bo ty tak dziwnie robisz, bo to... Jadą tu znowu! Ale gdzie polecimy?
Nie, szybko!
Szybko! Nie, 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 nie.
Szybko! Do windy.
Do windy. Ale winda nie działa! Kurde. Winda nie działa.
Czekaj, on stoi w miejscu.
Dobra.
E, co jest, Adix? E, e, co ci się... Czemu ty podleciałeś?
Nie wiem, spojrzałem mu, spojrzałem mu prosto w oczy i zniknął. Ale co jest, jak się dziwnie poczułem, nagle...
On go przyciągnął, on go przyciągnął do niego.
Bo nagle, chłopie, Adix... Ej, bo Adix, bo ty byłeś inny, bo wiesz co się stało? Ty nagle zniknąłeś i się pojawiłeś i latałeś.
Aha.
On, on, on może mieć nad tobą kontrolę.
Ale... Ale bo ja spojrzałem mu prosto w oczy i nagle poczułem, jakby, nie wiem, dusza ze mnie wyleciała.
No. Dobra, szybko róbmy to.
Czekajcie, trzeba coś zrobić tutaj.
Szybko. Jedzie go! On jedzie, on tu, on tu grasuje, szybko, w trawę.
Zniknął, zniknął.
Szybko, Adix, Musi, musimy to, to zrobić jak najszybciej, jak możemy. Dobra, Tutaj jest assembla. Dobra, muszę chyba zamknąć assembla. Szybko, będziemy musieli lecieć, lecieć, bo gdy on nas dorwie, to to będzie koniec! Nie! Nie, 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 nie!
Szybko, szybko, szybko.
Obraca się! Obraca się! Szybko lecimy! Ale on jest szybki! On jest szybki, ale on jest szybki, widzowie. Kurde. Ale on szybki jest, widzowie. Wy to widzieliście? O kurde. Gdzie jest Adix? O, Adix! Ej! Zobacz na Adixa! Adix! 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 A masz Adix! O!
A, co jest? Znowu to poczułem. Takie coś.
O nie, Adix. Musimy uważać. Nie rób, nie rób, nie konstruuj tu nic. Adix musi, bo Adix wie.
Dobra, Adix, rób to.
E, co tu się dzieje? Jak ty go tak dziwnie przedstawiasz?
Nie, musimy chyba to wszystko zabrać i pójść na wyższy level.
Chodź! Wstań, wstań! Szybko wstań, wstań. Wstań. Nie, bo my znowu wypadniemy, bo to znowu się zepsuje. Wypadniemy. One tutaj ciągle są gdzieś, ale Adix jest dziwnie planowany.
I tutaj. Tu. Szybko, Adix, tu.
Ej, ej, nie, nie teraz! Nie teraz, a masz, a masz, a masz! Wiesz!
Uciekaj!
Ej, nie, nie! Nie! O co zrobię z Adixem? Nie mam jedzonka, o nie. Ej, on tam stoi! Adix też. Ej, co jest? Ej, co się stało z Adixem? On tam stoi. Widzisz to? Eee, jedzie! Kolejny! Szybko, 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 szybko! Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Co to było? Co to było? Chodź, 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 chodź. Tu, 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 tu. Co się dzieje z Adixem? Ej, co jest? Pioruny tam waliły, widziałeś?
Nie wiem, ale wiesz, co musimy zrobić?
Co musimy zrobić?
Musimy szybko tą maszynę skonstruować i odlecieć.
Odlecieć. I mam nadzieję, że wtedy Adix nie będzie jakiś mocno opętany. To wchodzi chyba do jego mózgu. Ale nie wiem. Powoli, ale musi... Ej, widzę, widzę. Ej, on jeździ z Adixem. Adix! Ty żyjesz? Adix. Adix, ty żyjesz? Adix! Adix, on jedzie w ciebie! Uważaj.
Walczę z nim.
Jak walczysz?
Spokojnie, ufa- zaufajcie mi.
Jak z nim walczysz?
No spokojnie, po podejdę do niego. I trzy, dwa, jeden, zero!
Wow! Co się dzieje? A! A! Co jest, widzowie? O! O kurde! O, co jest? Co jest, widzowie? Wow, co jest? Co się dzieje? To wszystko wybuchło! Uciekaj! Uciekaj! Szybko! Szybko! Co to było? Kurde. O kurde. Dobra. Musimy uciec.
O kurde, widzowie. To było wręcz za mocne. Adix wykorzystał swoją dziwną moc, a potem co się odwaliło?
Zniknął.
No zniknął, zniknął.
Musimy wyjść na...
Nie, słyszę wybuchy! Co jest? Wybucha wszystko! Co jest? Ja widzę wszędzie pioruny! Ej, pioruny tam walą, szybko! Chowaj się, go, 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 go! Do góry, do góry, do góry!
Nie bij mnie, bo dostałem już mocny di. Co to się dzieje?
Chodź szybko do góry. Dobra, mamy tutaj. Bierz, bierz, bierz. Ja biorę lunetę jeszcze. Ja mamy to. Cza zegar. Zapalniczka.
Yy, to, to, to też jeszcze mam. Yy, to, odsuń się, odsuń się. To,
Wędka. Yy, nożyce. Nożyce. Jedzenie, jedzenie.
to.
Dobra.
Mamy jedną próbę, aby go zabić tylko.
Ja mam to. Dobra. Jesteśmy, jesteśmy moż możliwe, że jesteśmy odporni.
Jeszcze to.
Musimy pomóc Adixowi i to w tej chwili.
Poczekaj. Po, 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 po.
Jak ty to założysz? Jak ty to założysz? Jak, jak to zbroja.
Nie wiem.
Kiedyś nosili zbroję, a teraz jesteśmy w galerii Nediej. Ja się w życiu mam założyć. W sumie to są ubrania.
Dobrze założyłem.
Ej, widzowie. Ej, on do ciebie jedzie! Uważaj!
Jakie
Dwóch ich jest! Trzeci! Jesteśmy otoczeni!
Jezu!
Nie, musimy uciec jak najszybciej możemy.
Mam tam jakąś zbroję, tylko boję się ją zakładać jeszcze bardziej.
Bo wiesz, że ona może być coś opanowanego i później, wiesz, to chyba zdejmij ją lepiej. To jest za kurka, bo w ogóle ja na nią nie zwróciłem.
Poczekaj, bo ja... Poczekaj, dobra?
Ej, Adix! Ej, on wleciał w ścianę! On wleciał w ścianę. Widziałem to.
Poczekaj, zobacz co mam, zobacz co mam. Mam jakąś dziką głowę.
Ej, ja widziałem Adixa, on wleciał w ścianę, on wleciał w ścianę.
Poczekaj, mam jakąś dziką głowę.
Ej, tam są te Rolling Gianty. O kurde. Ej, chodź, będziemy patrzeć tu. Bo dobra, chodź, I, idziemy zobaczyć, co Adix tam będzie robić.
No poczekaj.
Ej, co to jest? Nie, nie skacz tam lepiej. O kurde, ej, słyszę coś. Aaaa! Są za mną. Czy coś tutaj się dzieje? Gdzie Adix był? Nie. Gdzie jest Adix? Ej, może to nie jest Adix. I, idę zobaczyć do ten. Do... O, o, o. No, do tej, do tej y, serwerowni. W ogóle, czy to był Adix? Idę zobaczyć, szybko biegnę do serwerowni.
O kurde, bo ja nie jestem pewny, czy to był Adix poza tym w ogóle. Dobra, szybko biegniemy, widzowie. Chyba jesteśmy u góry. Czy jesteśmy na pewno? Co jest? Nigdy tu nie byłem. Parkiet do tańczenia? Co on tu robi? Nigdy tutaj nie byłem.
Jestem. Uci!
Co? E,
Jestem normalny!
No, siema!
Ja widzę, wielka armia ich jest! Ich jest wielka armia!
ale co ci się dzieje? To, to tu byłeś i tak dziwnie latałeś?
Zobaczcie, co znalazłem.
No właśnie nie wiem. Właśnie nie wiem, ciągle czuję, jakbym tracił swoją duszę.
Musimy ci naprawić twój mózg.
Ej, ej, Adi, bodajże, bodajże znalazłem
Oni, oni się wdzierają w twój mózg.
Ej, bo, bo ja mam kamery i oni są w naszej bazie.
taką, że... Pokaż, pokaż, pokaż.
Jak to w naszym bazie? Chodź, szy- chodźcie szybko.
Pokaż, Adix, pokaż te kamery, pokaż.
Czekaj, dobra.
O, dobra, znowu!
Musimy uciec stąd jak najszybciej! Ej, chyba ich nie ma, nie wiem. Czekaj. Chodźmy.
Wiesz, że gdzieś tutaj jest to? To jest, na jakim my jesteśmy piętrze? Nie jesteśmy na najwyższym. O kurde, dobra, musimy znaleźć wejście na najwyższe piętro, Adix.
Nie, tam nie idźmy, jak, je, jak tam jest ich armia.
Myślisz?
Mogę zobaczyć, Adi. Uuu, za nami!
Dobra. Tu jest market, ale dobra. O kurde! On, on jedzie, uciekajcie! On tam jest. Widzisz, Adix go? O kurde. Jest ich dwóch na dole, uważajcie! Kurde, oni tam jeżdżą. O nie.
Co jest?
Kurde, co się dzieje, że mam takie lagi, widzowie. Dobra, ale żyję. To jest ważne. Adix! Nie, on mnie nie słyszy? O, o. A! A! A!